Siemka, tutaj wasz Narkapturciak. A co wasza najmniej ulubiona seria? Ciumkaj loczki.
Tup, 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 tup.
Ciumkaj.
Loczki.
Zaskoczę ci dzisiaj. Ten odcinek jest gorszy.
Mieliśmy dla ciebie dobrą nowinę, a ty od karów nazywasz moją kobietę?
Ja, oszałamiająco, żenujący.
Wiesz, jak nie będziesz jadł warzyw, tak samo nie urośniesz jak ta pani.
Dobrze, że akurat ze mną jesteś, bo razem jest raźniej. A swoją drogą, to ten dzień, o który nikt nie prosił, nikt nie czekał i nikt nie chciał. Trzy ciumkaj loczki jednego dnia. W tym momencie oglądasz pierwszy ciumkaj loczki, ale dzisiaj czekają ciebie jeszcze dwa. To jest maraton. Piotrek, na pewno mam jakąś animację na maraton. Dzisiaj w niedzielę maraton. Trochę Pikachu, jeżeli oglądasz to na przykład za rok. Dzisiaj mieliśmy maraton. Ominęło ci dużo, okej? Podczas maratonu to 4 godziny wrzucam nowy film, za każdym razem to jest ciumkaj loczki i te odcinki są specjalne, bo są wyjątkowe, tak, bo są one inne niż zwykłe ciumkaj loczki. Sami zobaczycie, tak samo jak zobaczycie mnie bez kaptura pod koniec filmu, wam wytłumaczę, czemu go mam. Nie założyłem go, bo może jest mi tutaj za zimno. Ten odcinek i ten maraton jest dzięki wam i konkursie M&M's. O co chodzi? Teraz czas na montaż. Miesiąc temu wrzuciłem post konkursowy i zaprosiłem widzów z Instagrama, aby wrzucali swoje fotki z moją paczką M&M's, hashtag paczka słodziak. Ale nie tylko widzowie brali udział w konkursie, bo ja też. Konkurowałem z Blaukiem i Little Monster o to, kto zbiera najwięcej zgłoszeń. Tak się wydarzyło, że mieliśmy ich najwięcej. Obiecałem, że jak wygramy, to robię maraton loczków i zabieram widzów do kina. No, tak było. W taki magiczny sposób ty masz dzisiaj maraton loczków, a paczkę widzów, którzy wrzucili foty, wziąłem do kina na Spidermana Far From Home. Far From Home. Na przedmiarowy seans, więc to już było, ale spokojnie, ciebie też wezmę. Właśnie w tym momencie, w sensie tak, teraz lecę do przejścia, w sensie w tym momencie pstryknę i się cofamy w czasie, nie, tak, tak. Okej, let's go, tak szybciutko, bo oczywiście jestem spóźniony. Codziennie jestem superbohaterem, ponieważ wchodzę do tej windy, aby przeżyć dzień. Jak ja dawno vlogasków nie robiłem, jak ja nigdy nie robiłem vlogasków. Zobaczycie, jak jestem awkward człowiekiem, jak wychodzę z domu. Sium turum tum. Mam 5 minut, żeby pojechać daleko. Czemu mi auto nie odpala? Mam nadzieję, że mi nic się nie stanie w drodze. Ja myślę, że o co mu chodzi. Znaczy, powiedziałem ci już, że idę do kina, ale co się stało? 30 osobami się idę spotkać, bo 30 osób wygrało konkurs MS i 30 osób idzie ze mną do kina. Naruciak, pamiętaj, jesteś wiosna 2, nie zgub samochodu po raz kolejny. Zacząłem nagrywać za późno, jak zawsze jestem okropny. Dzień dobry wszystkim. Cześć! No, spokojnie, możecie, wiecie, mówić. Okej, ja się tam boję wchodzić, więc wychodzicie pierwsi, nie? Ja tam nie wchodzę.
Witamy, Adam, cześć, dzień dobry.
O, ja nie, ja wszedłem z ekipą, nie? Chcę się też pobawić jakby.
Jasne, bardzo proszę, oddaję ci głos.
Nie, nie, ja nie chcę głosu, jak to jest, dobrze, dobrze ci idzie, słuchaj. Jakby, jest fajnie.
お前はも
Dzień dobry. W tym momencie <laughs> jeszcze bliżej do nosa, do nosa. Robimy zabawy z widzami. Dzięki tym ludziom macie maraton dzisiaj 3 filmów jednego dnia. Piotrek, przykro mi, więc <laughs> cześć.
Cześć.
Hej, siema, elo, siema, cześć, co tam, co ty gadasz? Siema, elo, no jak tam, no, siema, siema. W ogóle się bardzo ładnie komponujesz. To siema, siema, cześć. Co tam, hej, znowu wygrałeś.
Znowu wygrałem.
Jaki jest twój najgorszy paradokument, jaki widziałaś?
Dlaczego ja?
Dlaczego ja? Okej.
Teresa Kobzdziej.
Okay.
Trudne sprawy. To pierwsza klasa.
Nie.
Szkoła.
Okej.
Szkoła życia.
Uuu.
Moje życie.
Co?
Pierwsza klasa jest.
Okej.
Na ratunek 112.
Dobra.
Małolaty.
O.
Znaj swoje prawa. Chyba na patrolu.
Chyba na patrolu.
Na ratunek 112.
Okej.
To prawda?
Okej.
Nie wiem dlaczego o 3 w nocy jechałem tu z Gdańska, żeby przywieźć tu moją dziewczynę.
Zdrady. Dlaczego ja?
To już, okej. Na co idziemy do kina?
Spider-Man!
Tak, obok mnie, chodź, chodź.
Na kolanka, na kolanka.
Tak, no.
Widzieliście mój tyłek, spoko.
Najważniejsza scena, a tobie dzwoni telefon. To właśnie dlatego nie robimy filmów. Dlaczego to dalej odlicza?
Jest on umarły? Dobra, wracam nagrać ten cały maraton. Dzięki za MM, za tą całą współpracę i za walizki dla wszystkich osób i dla mnie pewnych MMM-sów. A, i bym zapomniał <clears throat> przejście. <laughs> Te montaże, te vlogaski, ojeju, ojeju. Mam nadzieję, że wam podobał się mój najbardziej family friendly, sympatyczny montaż oraz vlogasek. Jak widzicie, jestem grzecznym, serdecznym, miłym youtuberem. Oglądajcie mnie, błagam. Zapraszam teraz na mniej przyjemną część tego odcinka. Poznaj swoje prawa.
No ale z karlicą?
Lilia Królikowska ukończyła studia lekarskie z najlepszym wynikiem. Jednak z powodu swojej przypadłości oraz niewysokiego wzrostu ma problemy z objęciem posady stażystki w szpitalu.
Dobra, dobra, panie kolego Ignacy, nie spoileruj nam zabawy.
Warszawa.
Tutaj 27-letnia Lilia Królikowska studiowała medycynę.
Niepokojąco bardzo czuję vibe zdrad przez tego lektora, w sensie narratora, w sensie zamknij łeb. A, wspomnienia wracają.
Największym jej marzeniem jest praca w tym samym szpitalu jako pediatra, ale jej podanie nie zostało przyjęte. Żeby dowiedzieć się, dlaczego nie została przyjęta do pracy, umówiła się na spotkanie z dyrektorką administracyjną szpitala.
Możesz wyjaśnić, dlaczego kandydatura pani Królikowskiej została odrzucona?
Zapraszam do siebie. Chciałabym być dobrze zrozumiana.
To mów wyraźnie.
Nie mogę popełnić w tym momencie błędu.
Słucham? Czy pani uważa, że zatrudnienie mnie to jest błąd? Wie pani, jak to się nazywa? To jest dyskryminacja.
Prawo pracy zabrania dyskryminacji pracownika ze względu na takie okoliczności jak wiek, płeć, niepełnosprawność czy przekonania religijne.
Nie słuchajcie tego faceta, jestem youtuberem, który o wiele lepiej udaje prawnika i zaraz wam wszystko wytłumaczy.
Powinnaś coś z tym zrobić.
Walcz, pamiętaj, walcz.
Linka, to jest powód, żebyś poszła do adwokata.
Ale wiecie dobrze, że Zawadzka nigdy mnie nie lubiła. Zawsze kładła mi kłodę pod nogi. To co ja mogę zrobić? To jest jak walka z wiatrakami.
Ona zawsze tak mówi, aha, to poproszę do mojego
Panie Olafie, proszę zajrzeć do mnie.
Musimy porozmawiać o kosztach leczenia.
A ona stoi za nimi. <laughs> Ale przypadek, nie?
Też, panie Janku, proszę przyjść do mnie gabinetu.
A o czym to świadczy?
No wiecie, o co jest jej największym problemem? Jest starą panią.
Czego jej brakuje, nie?
Chłopa jej brakuje, no ta. Kto tak mówi? Czy dobrze wiemy, że ludzie nie są źli? Wszystkich nas kształtuje przeszłość i dzieciństwo oraz traumatyczne przeżycia.
Adam, poczekaj jeszcze 20 sekund.
Ja wszystko słyszałam. Może mi pani powiedzieć, co tutaj jeszcze robi?
No byłam odebrać swoje rzeczy.
Więc niech pani przestanie nastawiać kolegów przeciwko mnie.
Ja
Nie, ona nikogo nie nastawia. Nie, my jesteśmy po prostu bardzo zdziwieni, dlaczego Lila nie została tutaj zatrudniona. Jest świetnym specjalistą.
Świetnym specjalistą.
No, najlepszym.
Tak, to ja wam pokażę, jak wygląda świetny specjalista. Przecież na nią nie pasuje nawet kitel lekarski.
Dobra, nieważne. Ona jest zła. Nie mam żadnej empatii. Choć możemy razem ustalić, że to ona jest tą antagonistką i jej nie lubimy.
Ale co w ogóle pani robi? Po co to wszystko?
Przecież ja bym musiała przebudować cały szpital. W ogóle to jest bezczelnością, że przychodzi pani tutaj plotkować o mnie. Jak się jest tak małym, to trzeba sięgać po inne metody, żeby zostać zauważonym.
Wie pani co, ja pani coś powiem. Ja nie muszę sięgać po żadne metody. I powiem pani jedno. Spotkamy się w sądzie.
2 dni później Lilka, powołując się na zakaz dyskryminacji, wystąpiła przeciwko szpitalowi do sądu. Dziś mama Hirka ma wreszcie poznać dziewczynę swojego syna.
Jak ci podróż minęła? Daj torebkę. Chodź, przedstawię cię.
Macie ze sobą popcorn. <laughs> <laughs> Wydaje mi się, że tutaj się tobie przyda, żeby się czymś krztusić.
Chodź, poznaj moją mamę.
Dzień dobry.
Maria, mamuś to jest moja Lilka.
Lila jestem.
To pani jest Lila?
Tak.
Chodź, zjemy. Usiądź proszę.
Przynieś mamie obiad.
Już jeszcze dla ciebie.
To ja nie wiedziałam, że pani jest Liliputem.
Proszę.
Nie, nie, nie jestem Liliputem, jestem Karłem.
Taka klasa postaci w prawdziwym życiu.
Pani gdzieś pracuje zawodowo? Czy w ogóle może pani cośkolwiek robić? Przy pani wzroście?
Tak.
To mogę na przykład usunąć cię z istnienia lub pozwać.
Nie o tym.
Nieważne.
Nie będziemy o tym rozmawiać. Spotkaliśmy się też dzisiaj, żeby powiedzieć ci dobrą nowinę. Rozmawialiśmy z Lilką i zdecydowaliśmy, że się zaręczymy. Chcemy wziąć ślub.
Ale to niemożliwe.
No jak niemożliwe?
No ale z karlicą?
Jaką karlicą, mamo? Jak ty możesz tak mówić? No przecież zaprosiliśmy cię na obiad, mieliśmy dla ciebie dobrą nowinę, a ty od karów nazywasz moją kobietę?
No,
I jeszcze łososia kupili. Wiecie, jakiej dobrej jakości łosoś dużo kosztuje?
Zawsze coś ci nie pasuje, zawsze znajdziesz dziurę w całym.
ale ja w całym... Co ty robisz?
Jak co robię? Wiesz co, mamo? Ja tobie podziękuję za obiad po prostu. Wiesz co, dziękuję, że przyszłaś, ale teraz ja bym chciał, żebyś już poszła.
Uspokój się.
Nie mam ochoty cię oglądać. Dziękuję bardzo.
Co ty powiedziałeś?
Do widzenia.
Synu do matki?
Mamo, dziękuję. Proszę, torebka, idź.
Uspokój się.
No wiesz, ale ja tak nie myślałam, że to się tak skończy.
No, ale tak się skończyło. Bardzo ci dziękuję.
Uff, zostanie na kolację trochę łososia.
Tydzień później. Lilia Królikowska pracuje na oddziale ordynatora Aleksandra Kotarskiego. Cieszy się z tej pracy, nawet jeśli na razie musi zajmować się jedynie dokumentacją, zamiast leczyć pacjentów.
Ty, a czemu ona tak dziwnie tam pyknęła dziecko tak o, jak szło? W sensie...
Jesteś krasnalem? Nie, jestem Karą, taką mniejszą kobietką.
Czy to zaraźliwe?
Nie, zobacz. Możesz dotknąć.
Nie, chodź synuś, chodź, nie dotykaj pani.
Niczym się nie zarazisz.
Chodź.
Ale przepraszam, ale dlaczego on nie może mnie dotykać?
Bo automatycznie zmaleje o 20 cm. W sensie, czy jest ktoś chudy tutaj na rejonach, który może mnie dotknąć, bo chciałbym schudnąć 20 kilo od dotknięcia. Ale bym chciał schudnąć 20 kg od dotknięcia, o Boże!
A dlaczego w ogóle ma dotykać? Nie rozumiem.
Ale jaki to problem?
Wiesz, jak nie będziesz jadł warzyw, tak samo nie urośniesz jak ta pani.
Ale przepraszam, czemu pani opowiada brednie takie dziecku?
Ale w ogóle to jest mój syn i moja sprawa, co ja będę dziecku mówić, nikt mi nie będzie się
Przecież to nie jest prawda. Ale jakim pani
Co
wtrącać.
jest
się stało?
Tym bardziej jakiś karzeł.
autorytetem?
Czemu tu ludzie są tacy okropni? Co jest?
Ale czemu pani mnie obraża? Co ja pani zrobiłam?
Kim pani jest?
Lekarzem w tym szpitalu.
Ale,
Lekarzem w tym szpitalu zatrudniają karłów jako...
Tak, tak, tak.
szanowna pani, ta pani jest lekarzem, także...
A ty kim jesteś?
A my nie jesteśmy na ty.
Pomocnikiem tutaj, nie wiem, sprzątającym?
Przepraszam najmocniej. Nie, nie jestem pomocnikiem, jestem
Ale dlaczego pani się tak
Nie, ja składam
pielęgniarzem w tym
denerwuje?
skargę.
szpitalu.
Nie będzie dwóch pracowników tego szpitala, inwalida i nie wiadomo kto na mnie naskakiwać.
Przepraszam, ale jaką...
Ale
I jeszcze zarabiają 5 razy więcej od ciebie, to jest skandal! Idź do telewizji!
Ja idę do państwa przełożonych.
czemu pani się denerwuje?
Nie, ja już nie rozmawiam z wami.
Pół godziny później Lilka i Hirek są wezwani do Haliny Zawadzkiej. Aleksander Kotarski też jest już w biurze dyrektorki administracyjnej.
Niech się pani uspokoi. Co się stało?
Ale ja nie chcę się uspokoić. Szpital to nie jest miejsce pracy chronionej dla inwalidów.
Wiesz co, no szpital to też nie miejsce dla debili.
Ja zabieram syna, nie będziecie robić ze mnie idiotkę. Od dzisiaj jeszcze leczył się w tym szpitalu, ale go zabieram, przenoszę do innej placówki.
Proszę panią o wybaczenie. Pani Królikowska, proszę panią przeprosić.
No chyba pani oszalała, ja nie będę pani przepraszać. 6 lat studiowałam medycynę, jestem lekarzem pediatrą w tym szpitalu i nie pozwolę siebie obrażać. Jeżeli nasze zachowanie panią uraziło, jest mi przykro, ale na pewno pani nie przeproszę.
Dość tej dyskusji, niech pani przeprosi panią natychmiast.
Jak już powiedziałam, nikogo przepraszać nie będę.
No to temat zamknięty, ja zabieram syna. Do widzenia.
W takim razie napiszę upomnienie.
Uwagę do dzienniczka to ty sobie możesz pisać.
Lilka natychmiast po otrzymaniu upomnienia odwołała się do sądu pracy. Dyrektorka administracyjna musiała dołączyć do akt osobowych jej wyjaśnienia. To oczywiście nie polepszyło stosunków dziewczyny z Haliną Zawadzką.
Ty, słuchaj, nie mogę nawet do licznika papierowego dostać. No nie wiem po prostu, co z tym jest. Chyba niedługo będę musiała sobie stołeczek taki plastikowy przynieść.
To poczekaj, ja zaraz wyjdę i ci pomogę.
Dobrze.
I co, pani Królikowska? Nadal pani twierdzi, że jest świetnym lekarzem?
Ty czarownico z Narni Ruda! Jezu, dzisiaj dużo pokazuję palcem, przepraszam. Jak ty się do niej przyzapałaś, to jest hit! W sensie, <laughs> weź przestań chodzić i koło tyłka! Cały czas pełzasz! Please, wyjdź, tam są drzwi.
No cóż, może w końcu do pani dotrze, że na pediatrii nie ma pani co szukać. To jest w ogóle śmieszne.
Ale dlaczego pani jest dla mnie taka bezczelna? No proszę mi powiedzieć, co ja pani takiego zrobiłam? Że Pani ciągle ma coś do mnie.
Chodzi mi o szpital.
Szwenda się menda, w sensie tutaj Fryderyk Kiepski by to najlepiej skomentował.
Halina Zawadzka na każdym kroku stara się wyrazić swoją dezaprobatę wobec Lili Królikowskiej.
Michał, no już myślałem, że dojedziesz i jakoś. Wyglądasz na takiego, co pluje na ludzi.
5 minut później.
Jeżeli mojemu dziecku coś się stanie, to pani za to odpowie.
Ale co się stało? Proszę mi tu wytłumaczyć. Ja nie wiem, co się dzieje.
Najwidoczniej podała pani dziecku złe lekarstwo. Miało na nie alergię i było to wyraźnie podkreślone w karcie pacjenta.
Jeżeli to szefowa jakby miała coś z tym wspólnego, to naprawdę bardzo dobry, zły charakter. W sensie taki, no, tak 3 na 10, otruć dziecko, fajnie, fajnie.
Zaaplikowała pani dziecku zastrzyk? Miała pani zakaz? Był ktoś, kto za panią ręczył. No ale tak to jest, jak to się słucha innych.
Ale musi mi pani uwierzyć, to nie ja, naprawdę. Ja sprawdziłam, zanim dałam dziecku ten lek. Przecież nie zrobiłabym takiego błędu.
Matka już nam zapowiedziała, że idzie z tym do pracy. Ja nie mam wyjścia, jest pani zwolniona.
To się napracowała.
2 dni później Lilka jest wykończona psychicznie. Chce złożyć do sądu pracy pozew z powodu zwolnienia bez zachowania okresu wypowiedzenia.
O nie.
Co się stało?
Czy karłowata lekarka podała zły zastrzyk?
Pokaż to.
Zobacz.
No nie, matka tego chłopca naprawdę poszła do gazety.
Ale jak oni wszli do gazety? Co to, Harry Potter?
Chwilę później.
Zna pani moje zdanie na ten temat. Jestem przeciwny wypowiedzeniu, ale w tej sytuacji nic dla pani nie mogę zrobić.
Rozumiem, to trudno. A proszę mi jeszcze powiedzieć, czy z chłopcem wszystko w porządku? Czuje się lepiej?
Jego stan jest dobry, stabilny.
Niech się pani nie zgrywa, że to jest śmieszne.
Nie bądź niesprawiedliwa, Halina.
Wie pani co, pani Zawadzka? Ja jeszcze udowodnię swoją niewinność i zobaczymy, kto wygra.
Okej, to było najbardziej bezbronnie powiedziane coś na zasadzie zniszczę cię.
Ja jeszcze udowodnię swoją niewinność i zobaczymy, kto wygra.
2 dni później.
Weźmiemy takie pieniądze. O, cześć Ania, co się stało? Czemu ty płaczesz?
Ja muszę z panią porozmawiać.
Ale powiedz mi, co się stało?
Nie, musimy porozmawiać.
Dobrze, Chodź do domu, zimno jest, nie będziemy rozmawiać na klatce.
ja muszę się do czegoś przyznać.
Chodź do domu.
Idź do góry, idź.
Chodź, chodź. Usiądź, uspokój się i powiedz mi, co się stało. Czemu ty płaczesz? Słucham.
No, dziecko miało wstrząs, byłam u niego wieczorem.
No tak.
Ono się wtedy strasznie czuło. Strasznie go bolało. No i chciałam mu pomóc.
Umieram. Dosłownie umieram. W tym momencie umieram. Jakbyś nie wiedział, o co mi chodzi, bo nie jesteś zbyt spostrzegawczy, to weź spójrz teraz na tą kobietę. W sensie, spójrz, co ona robi. Spójrz, co ona robi!
I to ty dałaś dziecku ten zastrzyk, który on dostał zapaść i się do tego nie przyznałaś?
Dlaczego?
Czemu wcześniej tego nie zrobiłaś?
No bo bałam się, że stracę pracę.
Lilka straciła pracę przez ciebie.
No tak, dlatego miałam wyrzuty sumienia. No i chciałam iść do ordynatora, ale go wtedy nie było w pracy. No i poszłam do pani dyrektor.
Do Zawadzkiej.
tak, Byłam u niej, do wszystkiego się przyznałam, ale ona wtedy powiedziała, że ja mam nic nikomu nie mówić, absolutnie.
Byłaś u niej. Co? To ona od początku o tym wiedziała?
Zawadzka wiedziała od początku, że to nie ja, a mimo wszystko pozwoliła,
Obarczyła cię winą i cię wyrzucili ze szpitala. No przecież tak nie może być. Ona cały czas chciała cię zniszczyć od samego początku.
No tak, dokładnie.
Nie wiem.
Chciała obarczyć cię całą winą.
Ja tu nie chcę być. Lilia, weź błagam, pstryknij w tym momencie, bo ja już nie chcę. Usuńcie ten paradokument.
Powiedz mi teraz, Aniu, jakby co? Pójdziesz na policję.
Ej, ale weź się tak nie klepaj tam, okej? W sensie, dlaczego klepiesz ciągle? Nie wolno tak klepać ludzi, ty.
I znowu później.
Ja już przyjęłam nowego lekarza, także no mimo naszych najlepszych chęci niestety nie ma tutaj miejsca dla pani Królikowskiej.
Pani Zawadzka, Proszę się nie przejmować. Ja i tak nie chcę tu pracować. Jedyne, o czym marzę, to to, aby pani w końcu zapłaciła za wszystkie krzywdy, które mi wyrządziła.
Pani się nie przejmuje. Ona nie musi pracować, jakby mieć cokolwiek na życie. Wystarczy jej pani dusza.
Lilia Królikowska otrzymała zatrudnienie jako pediatra w klinice akademickiej. Zawarła ugodę ze szpitalem i otrzymała rekompensatę finansową w wysokości 40 tysięcy złotych. Od kilku tygodni jest szczęśliwą żoną Hirka Matlakowskiego. Jego matka zaakceptowała w końcu ich związek. Zrozumiała, że miłość tych dwojga jest potężniejsza od uprzedzeń i stereotypów. Halina Zawadzka została zwolniona z pracy i z powodu składania fałszywych zeznań skazana na karę 8 miesięcy ograniczenia wolności w zawieszeniu.
No i super. No i cześć. Nie żegnam się z wami jeszcze, ponieważ widzimy się za 4 godziny. Naprawdę jest mi przykro, że oglądasz to w przyszłości. Ominęło cię tak super zabawa, widzisz? Widzisz, tak to jest, jeżeli oglądasz Naruciaka na bieżąco. Hmm? Moi drodzy, obiecałem wam, że zdejmę kaptur na koniec. Musicie się przyzwyczaić do kapturciaka przez najbliższe 2-3 tygodnie, bo byłem u fryzjera, okej? <laughs> Buduję napięcie, ale byłem u fryzjera, okej? Pierwszy raz byłem u tego fryzjera i ostatni dostał jedynkę na Google. Nie, przepraszam, ja się muszę przygotować psychicznie. Po prostu chcę mieć to za sobą, żebyście nie zadawali mi komentarzy na zasadzie Adam, zdejmij kaptur, tak nie Nie, będę miał kaptur. I teraz ci dowiem dlaczego. W sensie, to jest dzień po fryzjerze. Przygotuj się psychicznie, okej. Dosłownie nie mam włosów. Dosłownie nie mam żadnych włosów. W sensie kompletnie nie mam włosów. Ja bardzo lubię moje włosy, bardzo lubię długie włosy. Jest mi delikatnie bardzo przykro za zaistniałą sytuację. Całe szczęście, najbliższe dwa odcinki możecie zobaczyć mnie w długich włosach i zapomnieć o wyglądzie i o looku, który widzieliście przed chwilą. Do zobaczenia w czwartek, gdzie Narkoptursiak powróci i zapraszam was na za 4 godziny i za 8 godzin na dwa odcinki. Ciumkaj loczki, dziękuję M&M's, ponieważ to dzięki nim to się wydarzyło. W sensie nie fryzjer, maraton mówię. Trzymajcie się, pa pa, hej.